Cześć Wam! Rozpoczynam dzisiaj serię krótkich filmików dotyczących obuwia, którego używam podczas moich wypraw na Wilczym Szlaku. Nie jest to żadna forma płatnej reklamy, po prostu będę Wam pokazywał sprzęt, którego używam, który się sprawdził i który mogę z czystym sumieniem polecić. Widzicie tutaj pięć par obuwia. Każda z nich służy mi do czegoś innego. Dlaczego aż pięć? Dlatego, że aktywność, którą uprawiam, jest dość różnorodna. Od prostych leśnych biwaków i spacerów, przez hiking, aż po zimową wspinaczkę w górach wysokich. Pamiętajcie, że aby wyjść w teren i cieszyć się z aktywności fizycznej, wystarczy jedna porządna para butów. Jeżeli nie wspinacie się w lodzie, nie będą Wam potrzebne specjalistyczne buty do tego. Buty hikingowe Salomon X Ultra cztery Gore-Tex. Taka długa nazwa, ale to dlatego, że butów z serii X Ultra Salomon wyprodukował bardzo dużo różnych do różnych aktywności. Od butów biegowych po buty wspinaczkowe, po buty ze, przez buty ze skóry, z Gore-Texu. To jest akurat model Gore-Texowy Salomona X Ultra cztery. Jak widzicie, ta konkretna para jest już naprawdę mocno wyeksploatowana przeze mnie, ale muszę Wam powiedzieć, to są moje ukochane buty. To są buty, na których zrobiłem, nie zliczę ile wypraw w brytyjskim, w brytyjskich górach, parkach narodowych, w lasach, ale przede wszystkim odbyłem w nich całą praktycznie drogę na Kilimandżaro, aż do ostatniego obozu, gdzie przebrałem buty na atak szczytowy inne. Natomiast całą drogę przez całe afrykańskie podejście wykonałem właśnie w tej konkretnej parze butów, aby rok później zabrać je również na Aconcaguę i również ta para przeszła całą drogę, naprawdę dużo kilometrów po ciężkim, skalistym terenie, aż do ostatniego obozu, gdzie przebraliśmy z moją żoną Jessicą buty, ale cały hike, całą tą morderczą pracę te właśnie konkretne buty wykonały, więc mogę powiedzieć jedno, na pewno są bardzo wytrzymałe. Mam je już trzeci rok. Są bardzo, ale to bardzo wygodne. Cała para waży osiemset, bodajże pięćdziesiąt gram, czyli czterysta gram z haczykiem jeden but. Bardzo lekkie, bardzo wygodne, bardzo dobre materiały, nie tylko wytrzymałe, ale rzeczywiście długo bronią się przed przedostaniem się wody.
Jest to Gore-Tex, więc noga się nie poci, oddycha. Jedyne co, to wymieniłem w nich wkładkę. Po wyprawie na Kilimandżaro przed Aconcaguą włożyłem nową wkładkę i poza tym nie ma żadnych zastrzeżeń. Oczywiście te buty prędzej czy później rozpadną się prawdopodobnie na skutek zużycia. Podeszwa jest już, jak widzicie, nieco wytarta, ale dopóki będą się trzymać w jednym kawałku, będę je użytkował, a kiedy się rozpadną, jestem pewien, że będę chciał kupić takie same Salomony, jeśli będą jeszcze wciąż produkowane, albo ich nowszą wersję, ponieważ jest to najlepszy but do chodzenia po górach, jaki kiedykolwiek yy, udało mi się znaleźć. Cena, w zależności od modelu, różnie to wygląda. Jedne są droższe, drugie tańsze. Ten akurat na stronie Salomona kosztuje około stu trzydziestu funtów. Nie jest to najtańszy but, jest to pewien wydatek, ale biorąc pod uwagę, że używa się ich tak długo, można powiedzieć, że w przeliczeniu na pojedyncze wyprawy albo na ilość kilometrów, które się w nich robi, są to buty tanie, a jednocześnie bardzo wygodne i bardzo dobre. Nie liczy się to, aby kupić drogi sprzęt, ale to, aby kupić sprzęt, który będzie się spisywał, który będzie komfortowy, szczególnie jeśli chodzi o obuwie. Niestety często przekłada się to na cenę, ale jeżeli wasze wyprawy mają charakter sporadyczny, krótkotrwały, nie przepłacajcie bez potrzeby. Jeśli jednak robicie coś półprofesjonalnie lub też na granicy ryzyka, warto zainwestować w buty, które niestety będą droższe, ale zapewnią Wam jakość, bezpieczeństwo i komfort.